Czernichów. Tu w szkole rolniczej uczył Franciszek Stefczyk, patron spółdzielczych kas i wzór self-made mana dla przyszłych pokoleń. Nie mógł pogodzić się z biedą i nędzą dawnej Galicji. Marzył o niepodległości dla Polski i w końcu sam się do niej przyczynił. Założone przez niego kasy wsparły legiony Piłsudskiego. Okolice Krakowa to jeden z najpiękniejszych regionów w Polsce. Dzika natura, która zachowała się w wielu miejscach naszego kraju, to także narodowe dziedzictwo, podobnie jak zabytki kultury i pamięć o naszych przodkach. Historia skoków, powiązana z historią Polski, jest pełna meandrów. Podobnie jak pełna meandrów jest Wisła płynąca przez małą ojczyznę Franciszka Stefczyka. One czynią ją jeszcze wspanialszą.